I witam serdecznie w kolejnym odcinku. Cisza, nie ma wiatru dzisiaj, powinno być trochę lepiej słychać, bo na ostatnich odcinkach wiem, że było kiepsko słychać. Też z racji może trochę cicho mówię, troszkę telefon cicho nagrywa. Jak widzicie, trzydzieści dwa panele założone. Wielka niespodzianka na górnym panelu. Nie mam zamiaru tam wyłazić, tego czyścić. Mam nadzieję, że wiatr to, wiatr, deszcz to spłuknie. Zostało miejsce jeszcze na osiem paneli. Według projektu, bo tak jak przypominam, komary znowu w południe. Tak jak przypominam, konstrukcja na czterdzieści paneli, paneli jest trzydzieści dwa, co daje dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt dwa kilowata mocy. W przyszłości do tego falownika dołożymy jeszcze dołożymy jeszcze osiem paneli, łącznie będzie dwanaście tysięcy osiemset czy dwanaście tysięcy czterysta watów mocy. Natomiast do tego falownika dziesięciokilowatowego można tyle dołożyć. Ma maksymalne wejście jedenaście kilowatów i tyle jest w stanie oddać też do sieci. Także mało kiedy dobija do tej wartości. Zresztą to wiedziałem o tym od dawna, że tak będzie. Więc, więc tym sposobem wykorzystamy w pełni moc falownika w większym stopniu, no po prostu częściej będzie pracował na pełnych obrotach. Z zagwozdek technicznych już idziemy coś zobaczyć, co tu mamy. Skręcało się fajnie. Pierwsze uchwyty dolne z aluminium, tak jak było w projekcie, wszystkie. Tutaj tam mniej więcej je widać. E, ściągają bardzo mocno, ściskają ten panel, jest to śruba nierdzewna z tutaj na imbusa, z drugiej strony z drugiej strony jest nakrętka ząbkowana. Ściska to z niesamowitą siłą, więc nie ma obawy tutaj, że coś się stanie. Trzeba było przyciąć, przyciąć tutaj nogi. No, to było oczywiste. Zalakierowane, próbuję wyostrzyć. Wyostrzymy, nie wyostrzymy, wyostrzymy coś. Zalakierowane lakierem epoksydowym. To konieczne w celu tego, żeby tutaj korozja się żadna nie pojawiała. I oprócz tego, że nogi były obcięte, zostały też niektóre fasolki, tak to nazywają przynajmniej przez producenta. Upewniałem się o niego, czy można to przeciąć. E, już pokażę.
Na przykład ta fasolka musiała zostać rozcięta, dlatego że zwyczajnie brakowało regulacji w tym miejscu i wtedy sytuacja była taka, że no po prostu panel nie siedział na swoim miejscu. No, tutaj ten kołnierz, o którym mówimy, ten kołnierz międzypanelowy zwyczajnie nie siedział na swoim miejscu. Gdyż tutaj niby fasolka ma trzydzieści milimetrów długości, dwadzieścia jest zabudowane. Ale śruba ma dwanaście milimetrów, co daje łączną regulację, pozostaje regulacji trzynaście milimetrów, to jest śmiech. Praktycznie nic, więc stąd konieczność wycinania niektórych fasolek. Co oni od producenta dopuszczają coś takiego, to jest normalne, mówią. Nie są w stanie po prostu zaprojektować konstrukcji na, na wszystkie panele. Yy, wszystkie rodzaje paneli, tak żeby wszystkie fasolki się zgadzały. Nie ma wiele tych wyciętych fasolek, ale jednak się zdarzają. Yy, co do paneli. Co do paneli, których jest trzydzieści dwa, spróbujemy, spróbujemy to jakoś pokazać. Ale nie wiem, czy się to uda. Yy, moc trzysta dziesięć watów. Maksymalna moc trzysta dziesięć watów. Napięcie przy otwartym obwodzie trzydzieści dziewięć woltów, przy zwartym dziewięć osiemdziesiąt ampera, trzydzieści dwa przecinek siedem wolta w punkcie pracy. To jest punkt M P P T, który ma śledzić falownik. I napięcie pracy, prąd pracy to jest dziewięć czterdzieści osiem ampera. Dodatni plus minus, czyli nie, to jest plus minus pięć watów, to jest tolerancja mocy panela. osiemnaście i pół kilo ważą, natomiast gdy się je dźwiga nad głowę, ważą jakby ważyły, <laughs> wygląda jakby ważyły za trzydzieści. Średnie jest to, jest to przyjemne do mocowania. Tak jak tutaj widać, trzeba było, teraz widać, niektóre kable poprzedłużać po to, żeby dostałem do mojej skrzynki rozdzielczej. Są podwójnej izolacji z, z koszulki termokurczliwej, która jest z klejem, więc tutaj powinno być wszystko szczelne, przypięte trytkami. To wszystko idzie wzdłuż konstrukcji. Tutaj, tutaj i dochodzi kolejny panel i mamy, i mamy tutaj e, miejsce jeszcze, gdzie mogłoby się coś otrzeć. Jest po prostu nałożona koszulka, żeby tutaj nic się nie działo. Całość schodzi.
I o, upieprzone od trawy. W tej skrzynce dzieje się cała magia, czyli w sumie żadna magia, dochodzi tutaj. Wszystkie napięcia tutaj dochodzą i one są zwyczajnie yy, łączone yy, do tego kabla, który idzie pod ziemię. Na złączkach Wago wszystko tu jest zrobione, dlatego żeby było wodoszczelne. No, poza tym w tym miejscu zauważyłem, że praktycznie w ogóle zero deszczu. Konstrukcja jednak działa trochę jak dach na to wszystko, więc, więc tak to wygląda. Kable tutaj troszkę wiszą pod spodem, są tak poupinane. Problem z ostrością troszkę. Są poupinane tak, że nie zostaje nic wiele, żeby, żeby je założyć gdzieś ten. Najwyżej przykleję po prostu je na jakimś kleju do, do dołu panela, a żeby można było nie martwić się o nie po prostu w przypadku deszczu, wiatru, kiedy są złe warunki atmosferyczne. Co tutaj jeszcze? Przestroga na wszystkich złączkach. Nie rozpinać podczas pracy. Widać? Nie widać będzie. Nie wyostrzymy na to. Nie wyostrzymy. Nie odpinać podczas pracy. Jest to normalne. Tutaj jest napięcie D C, które się pociągnie. Łuk elektryczny i, i będą później jajca. Bardzo niebezpieczna sytuacja, więc nie polecam nikomu nic kombinować. Tu z tej konstrukcji idą jeszcze takie wsporniki tutaj, które sięgają do połowy. E, oczywiście podczas montowania zabrakło śrub, które były w zestawie, które miały wystarczyć, więc kupiłem po prostu śruby e, ocynkowane. Niektóre są jeszcze tutaj oryginalne, niektóre są dokupowane, ale to nie ma większego znaczenia, nie są drogie, więc nie ma co szukać też dziury w całym. I konstrukcja dość ładnie wyszła. Są dwa zastrzały, jeden tutaj, drugi tutaj. Są zastrzały przeciwko temu, żeby tutaj nic nie, nie bujało się. Dość solidnie to jest całość, więc nie martwię się o to w przypadku deszczu, wiatru. Wiało dość mocno, nic się z tym nie działo, nawet nie, nie drgło. E, ponieważ byłem tutaj pod spodem i sprawdzałem, czy ta konstrukcja pracuje. Okazuje się, że praktycznie zerowo, więc, więc wszystko jest ok. E, tutaj z tych spraw panelowych na chwilę, na chwilę obecną tyle. E, co tu jeszcze pokazać? A, kabelek, który tutaj szedł. Miałem na początku na myśli, żeby go... Mówię o tym kabelku, co jest zwinięty tutaj w rolkę.
Miałem na myśli, żeby go wprowadzić do tej skrzynki tutaj. Natomiast jest to bez sensu, bo wewnątrz jest troszkę mało miejsca, skrzynka nie jest za duża. Niech on sobie tutaj będzie, nic mu nie będzie, nie zepsuje się, a w przyszłości gdybym chciał dołożyć drugą, drugi rząd solarów, to zwyczajnie będzie mi łatwiej, bo wkopię go tylko w ziemię. Tutaj miała być jeszcze blacha. Tutaj ten karot idzie po, po, po pierwszej nodze. Miała być jeszcze blacha, ale mm, na razie jej nie ma tutaj przy dole. I trzeba będzie ją jednak zakopać, żeby tutaj podczas koszenia pod koszarką, tak jak już mówiłem wcześniej, nic się nie działo. Tak z tej strony patrząc, ta konstrukcja tak wygląda. Ostatnie podpory mają, mają inny kąt, a to z racji tego, że tam już jest zwyczajnie niżej, e, krótsze te nogi tylne, więc tutaj nie dało się tylne, tylnie, nieważne, nie dało się zwyczajnie mm, zrobić tego inaczej. Po prostu mają inny kąt. Też zostały troszkę ucięte yy, i trzeba będzie tutaj też zapuścić tym lakierem epoksydowym, tak samo jak i tutaj te fasolki. Na chwilę obecną popadało parę dni, ale jak widać nic się nie pojawiło, trzeba, ale trzeba to zrobić, nie można tego zostawić w ten sposób, bo to zwyczajna głupota. Lakier epoksydowy nie jest aż taki drogi, żeby, żeby nie zrobić tego dla konstrukcji tej wielkości i przy tych kosztach. W kolejnym odcinku pokażę Wam wewnątrz już, czyli wewnątrz, wewnątrz domu. Pokażę Wam falownik, sposób podłączenia do tablicy głównej i to, jak sobie resztę zrobiłem. Mm, tyle. Co jeszcze? Będą comiesięczne, comiesięczne podsumowania chcę prowadzić. Też dla mojej wiedzy i po prostu dla moich wrażeń, jakie to robi. A Wy przy okazji możecie je śledzić. Subskrybujcie kanał, będą jakieś podsumowania, więc, więc coś się tu będzie działo regularnie. Jest moc dość solidna. W tej chwili daje około osiem i pół kilowata z dziesięciu kilowatów paneli, więc, więc w tej chwili produkcja jest super. No, natomiast dzień do południa był, był zwyczajnie kiepski, no, dużo chmur i to jednak podczas nigdy nie ma ostrego promieniowania słonecznego i moc paneli nie jest, nie jest duża. Tyle, tyle. Powtarzam jeszcze raz, zapraszam do subskrypcji kanału i jak jakieś pytania czy coś piszcie w komentarzach, chętnie odpowiem na filmach. Coś pokażę, jeszcze coś doradzę, gdybyście coś nie wiedzieli. Polecam montaż samemu, całość dwadzieścia sześć tysięcy złotych razem z falownikiem, z przyłączem, które jest oczywiście darmowe. I jeszcze od tego odejdzie pięć tysięcy zwrotu, który już złożyłem wniosek na stronie gov coś tam kropka p l. Wysyła się po prostu fakturki, dokumenty. Nie ma problemu z odbiorem tych pieniędzy, nawet jeżeli ktoś zamontuje sobie sam taką konstrukcję, więc, więc szczerze polecam i zapraszam do kolejnych filmów jeszcze raz. Pozdrawiam.